W placu boju dwa autka, ale ojcowiec na pewno nie da sobie światła natłuc. Zresztą załoga numer pięćdziesiąt siedem, Salfa na pewno też nie. Jakąś zwierzynę na tylnej klapie wiozą. Nie wiadomo, co to jest, ale na pewno nie kaczka. Mamy trzydzieści sekund tego wyścigu do końca. O, coś tam Salfa próbuje. Salfa ma nadsterowność. Będzie się pchał. To jest niedozwolone. To jest kurwa niedozwolone. Tak nie wolno robić, no.
Dalej jadą.
Ale dają radę, dają. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec! A to jest Alf. Zwierzyna to Alf. Kto miał fajne dzieciństwo, to pamięta takie zwierzę Alf. Było się ścigało na tapecie. Słuchajcie, oni dotykają w, w, guzik bagażnika i on jedzie dalej. Fantastyczny samochód do skupienia. To jest na dotyk. On teraz też wysiądzie znowu, dotknie i znowu będzie jechał.
No.
O, proszę bardzo, i znowu dotknął i jedzie. Kurwunia, to jest zawodnik. Nie, to są czary, to jest yy, wróżbita Maciej. Na sto procent. Koniec wyścigu, brawo dla zawodników! Wytrwali w tym skwarze. Dzięki. Zapraszamy. Szy- szybko po piwko i na wrak taksi. Po piwko i na wrak taksi. Coś zjeść i na wrak taksi. Zapraszamy. Za pół godzinki finał.
Jeszcze długi bieg, ale nie wiem, czy ktoś będzie jechał. Nie, będziemy się bawić chyba i tyle, niech się poobijają trochę.
Zostało, co to zostało?
Ile przerwy? Chyba z pół godziny.